Zaczynamy od przypraw. Najpierw osiemnaście gramów soli morskiej, następnie dwie pełne łyżki majeranku, a teraz czas na czosnek. pięć średnich ząbków, może być troszeczkę więcej, przeciskam je przez praskę. Jeśli nie masz świeżego czosnku, możesz z powodzeniem użyć czosnku suszonego. Dodaję około jednej łyżki oliwy i teraz wszystko razem dokładnie wcieram w mięso, zarówno z jednej i z drugiej strony, wszędzie dookoła, powoli, ale dokładnie. Na koniec od góry świeżo mielony czarny pieprz, tak grubo mielony. Zawijam boczek w folię spożywczą i chowam do lodówki na dwadzieścia cztery godziny. Następnego dnia wyciągam mięso z lodówki i zostawiam na blacie na dwadzieścia trzydzieści minut. Ustawiam sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza i czterdzieści minut na pieczenie. Niech się rozgrzeje. Ja dzisiaj piekę w foremce. Pasuje idealnie do naszej szuflady. Zobaczcie, nie zasłania po bokach, powietrze będzie pięknie krążyć. Wkładamy do rozgrzanego airfryera i pieczemy. Mija czterdzieści minut. Taka temperatura jest w środku, więc mięso nie jest jeszcze dobre. Obracam na drugą stronę i wstawiam na kolejne piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Po piętnastu minutach mięso jest gotowe, ale ja chcę bardziej przypieczone od góry, więc dodaję jeszcze dziesięć minut, tak żeby tu u góry była piękna, chrupiąca skórka. Po upieczeniu przekładam boczek do płaskiego naczynia żaroodpornego, zlewam tłuszcz z pieczenia, ale tylko ten klarowny, bez przypalonych przypraw. Polewam nim boczek z góry i odstawiam do ostygnięcia. Chowam na noc do lodówki. I tak wygląda następnego dnia. I uwierzcie mi, smakuje tak pięknie i cudownie, jak wygląda. Piękny, prawda?